Cześć, witajcie na kanale Po mojemu. Dzisiaj z żoną wybraliśmy się na przejażdżkę rowerową do lasu, oczywiście na kawusię pyszną. Żeby było śmieszniej, dzisiaj jest piątek przedświąteczny. To jest Wielki Piątek? Tak, to jest Wielki Piątek. Mamy nadmiar obowiązków w domu, dlatego od nich uciekamy. A tak naprawdę to w zasadzie niewiele przygotowujemy, tyle co na co dzień. Nie ma co przesadzać. Zapraszam do oglądania. O, proszę bardzo, jest dowód, że przyjechaliśmy rowerami. Oto nasze rumaki. W pełni wyposażone. Tradycyjnie ludzie się nam kręcą po tym lesie. I to jest zawsze pełno ludzi. Ale co tam, las to las. Piękny las. Piękna puszcza Bydgoska. Zobaczymy, może jakieś skarby znajdziemy. I tradycyjnie, jak to w lesie, będzie kawusia. Dobra, orzechowa. Od moich chłopaków. No to zobaczymy. No
Mleko smakowałeś?
To. No i dobra. A dzisiaj do pysznej kawusi zamiast ciasteczek świerszcze o smaku śmietany z cebulą. Co prawda ja już je jadłem, ale chciałem wam pokazać. Zaraz będę konsumował.
Świerszcze wyglądają tak. Proszę bardzo. Nie ruszają się, spokojnie. I są w rezultacie całkiem smaczne. Można jeść po jednym, a można jeść garściami. Smacznego! Polecam. Smakują dosłownie jak chipsy. O smaku właśnie zielonej cebulki, tylko są bardziej suche. Te drugie robale też jadłem, nie pamiętam, ochotki czy coś tam. Bardzo dobre. Nie ma się czym brzydzić, po prostu zajadać. Takie są. Oto i mój brudny rower, nie ma czasu go umyć, a jeździłem nim do pracy przez jakiś czas, błota nie błota, także jest zachlapany. Ale teraz to, o czym wspominałem na filmiku, przyda się. Wykorzystałem zajebiste torby jako sakwy rowerowe. O właśnie. Tak to wygląda. Normalnie się można spakować, zaczepić. Mam dwa systemy. Jeden na takie karabinki, drugi na uchwyty wpinane. Także za-, odpinam, zabieram do domu. Świerszcze te kupiłem na takim ala jarmarku. Porównując ceny z internetem, przedpłaciłem praktycznie trzykrotnie. Także masakra. No. Kupiłem oczywiście za własne pieniądze, niczego za darmo od nikogo nie dostałem. Nie jest to reklama, tylko tak chciałem się pochwalić. Tylko tyle. A po drugiej stronie ktoś sobie obozował. I dotarłem do miejsca obozowania przez kogoś. I standardowo. Butelczyny muszą być. O! Nie znam tego alkoholu, ale było grubo. Jakieś reklamówki, jakiś soczek, hmm, maseczka.
No i nic ci ludzie nie dbają, nic. O, nawet ktoś chyba próbował się posilić korzeniem. A jest trzcina wodna. I te korzonki są jadalne. Zdecydowanie ktoś próbował, są odcięte nożem. Może mu nawet smakowało. Fajne miejsce. I zdecydowanie ktoś tutaj próbował swojej piły. Powycinał drzewo. I to świeże drzewo, to nie jest suszek. Po co mu to było? Na co to komu? O, tutaj tak samo. Odcięte, odpiłowane, wyłamane. Gdzieś jeszcze takie coś widziałem. Ciekawe, czy będzie widać. O, tu taka huba. No i tamta u góry jest potężna. I tu jeszcze. No genialne. Natura jest genialna. Teren trochę podmokły, ale przejść się da. Tak to wygląda. Bardzo ładnie. I przy okazji trollownia. Tu siedzą trolle. To zresztą widać po porządku.
A skąd to się tu wzięło na drodze? Aha, woda opada. Jeszcze rzut oka na jedno z naszych ulubionych miejsc w moim lesie. Taka bardzo fajna ławka tutaj naturalna jest z korzeni, ale niestety znalazł się już jakiś idiota, który, o proszę bardzo, musiał porżnąć to. Proszę bardzo. Ja wiem, smolne szczapy. O, tutaj by są na pewno. No ale to nie znaczy, że to trzeba w ten sposób. O, na co to komu? Idź jeden z drugim do lasu normalnie. Poszukaj sobie smolnych szczap, a nie tu rżniesz zdrowe drzewa. I z tego pięknego wiosennego miejsca z wami się żegnam. Zapraszam do oglądania. Trzymajcie się. Cześć. I zapomniałem o jeszcze jednym. Życzę wszystkim obchodzącym wesołości w święta, a tym, co nie obchodzą, po prostu długiego weekendu. Miło spędzonego. Na razie, trzymajcie się, hej.